Cześć, hej, witajcie, z tej strony ja. I dzisiaj mamy wywiad z jedną osobą, ale najpierw chcę wam przypomnieć o subskrybowaniu kanału i lajkowaniu, bo w poprzednim filmie musiałem dograć nową scenę, żeby to powiedzieć. Jest ze mną dzisiaj Ognisty
Witam bardzo serdecznie.
i dzisiaj będziemy robić właśnie taki wywiad.
<clears throat>
E, jak się czujesz w ogóle na początku?
A bardzo dobrze, mogę ci powiedzieć.
O, to dobrze. E, miałeś dzisiaj streama, czy dzisiaj był dzień...
E, Dzisiaj, dzisiaj będzie akurat testowy stream.
A, dobra.
Ogólnie.
E, moje pierwsze pytanie dla ciebie. Jak zaczęła się twoja przygoda ze streamowaniem?
Przygoda zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, mogę ci powiedzieć. I ogólnie, ogólnie plan był taki, żeby po prostu y, grać ze znajomymi, grać z widzami i tak wiesz, nie?
No, a... A, no to już się powtarza to samo, co w poprzednim odcinku. E, tak też było właśnie u Skanera, przygoda jego zacznięta. Ale nie zdradzam ci, bo jeszcze ten film nie wyszedł. Będziesz mógł sobie obejrzeć później z widzami wywiad.
Rozumiem.
Wywiad twój też będziesz mógł z widzami obejrzeć. E, a co cię skłoniło do wybrania platformy Twitch?
Ogólnie próbowałem na, na wiele razy na YouTubie, czy chyba nawet trzynaście lat temu, i mi nic nie wychodziło. Na Twitchu weszłem i jakoś mi wychodzi, mogę tak powiedzieć.
No na YouTubie trudno zadbać o takie community, społeczność swoją taką,
No, to jest akurat racja.
e, no bo ktoś ci wbije, bo będziesz mieć, jakby wybijesz się przez lajki, a później właśnie wychodzi tak jak zawsze, czyli będziesz musiał wybrać inną platformę, no bo w tym przypadku Twitch i moim zdaniem Twitch jest troszkę lepszy od tak naprawdę każdej platformy, jednak Twitch właśnie został tak skon- skonfigurowany, że to jest platforma do streamowania, nie?
Mhm.
E, jakie są twoje ulubione gry do streamowania i dlaczego?
Moim zdaniem Minecraft jest fajny, bo można grać ze znajomymi. Jest kreatywny i inne. E, Among w sumie był też fajny, ale to było kiedyś. Ale Fall Guysy też są fajne, dlatego że no, można grać też ze znajomymi, nie?
No, jakby grałem w Fall Guysy i jakoś mi nie przypadały do gustu.
Mhm. Mo- mógłbym ci jeszcze zaproponować Rocketa.
Boże, Ro- Rocketa to w ogóle jakby nie, nie...
Rocket League.
Nienawidzę piłki nożnej w prawdziwym życiu, a co dopiero w grze wideo, nie?
A, no to akurat rozumiem.
Jakby wolę siatkówkę ewidentnie, jakby siatkówka, tak. E, jakie wyzwania napotkałeś się na swojej drodze jako streamer?
Było wiele trudności z ludźmi.
Ale utrzymywaniem ludźmi na streamie, czy z ludźmi...
E, No, typu ludźmi bannable, nie?
A, okej, rozumiem.
Ogólnie. Więc no ciężko się utrzymać wie wiele razy.
E, a masz jakieś rady dla osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę ze streamowaniem?
Ja bym dał taką radę jedynie, żeby nie przejmować się hejte hejterami i no i tyle, się dobrze bawić.
No i rozmawiać też na streamie, nie? To też jest grunt.
No, oczywiście to jest też ważne, żeby właśnie rozmawiać na streamie.
Ale to macie właśnie w poprzednim odcinku, jak rozmawiałem o tym ze skanerem. Jak wygląda twój typowy dzień jako streamera?
W większości to w sumie nic nie robię, tylko odpa e, odpalam, e, robię wszystko, żeby było e, gotowe. Mniej więcej w sumie tak o streamuję, nie?
Czy masz jakieś swoje ulubione momenty ze streamów, które szczególnie zapadły ci w pamięć?
Momenty ze streamów? Chyba nie mam niestety, ale by, by, by były, ale akurat nie ma z tego klipów.
Jak dbasz o spo- swoją społeczność na Twitchu?
No znaczy większość, e, większość ży- e, robię losowania w Marbles na przykład, mm, rozmawiam z nimi. Właśnie ten, e, robię właśnie S R, że może będą mogli wysyłać e, swoje piosenki.
No, w ogóle y, właśnie S R K, jakby Song Requestar będziesz robić przez y, Stream Elements, czy przez Nightbota, czy...
I tak dalej. E, ogólnie e, przez Stream Elements.
O, no to na Stream Elements możesz też zrobić takie rzeczy, jak wybranie z jakiej kategorii, nie? Żeby na przykład ci ktoś nie wysłał filmu, który trwa na przykład pięć sekund i tam jest N-word na przykład, nie?
Mhm.
Więc tam możesz zrobić takie y, typowanie, ile lajków ma być, na przykład dziewięćdziesiąt procent lajków niż dislike'ów, powyżej pięćset tysięcy przesłuchań, powyżej stu tysięcy. Znaczy no to też wiąże się z tym, że jak będzie ktoś chciał wysłać, dać piosenkę, która ma na przykład dwa tysiące przesłuchań, ale mu się mega spodobała i tak dalej, no to wtedy to może być tak, że się nie doda, a też możesz na przykład takie piosenki z N-wordami, w sumie N-word, piosenki z N-wordami, ogólnie na Twitchu piosenki z N-word, no jakby ze słowami bannable, e, nie są traktowane jako coś, co może ci usunąć streama, nie?
Mhm.
Więc dobrze, że Twitch coś takiego przemyślał, bo na przykład widz ci wyśle piosenkę do przesłuchania i tak dalej, żeby do, żebyś ocenił, a tam na przykład są bannable słowa, no i Twitch nie zbanuje cię za to, nie?
Czyli po prostu nie banuję za piosenki.
Nie, za, nie, no tak, nie banuje za piosenki, ale za filmy banuje, nie? I jeżeli będziesz oglądać film i tam pojawi się N-word, to z tego co pamiętam, to chyba banuje, ale muszę się dowiedzieć tego bardziej, lepiej.
Mhm. Okej.
E, czy istnieją inni streamerzy, którzy ci cię inspirują?
Y, Inspiracji miałem wiele, ale ogólnie według teraz to możliwe, że mógłbym. E, no ma, mam ogólnie, nie?
Przejdziemy teraz do szybkich strzałów.
Czyli to czy to.
Okej.
No i pierwszy szybki strzał, pies czy kot?
Okay. Kot.
Kawa czy herbata?
Herbata.
Książka czy film?
Film.
Pizza czy hamburger?
Pizza.
Lato czy zima?
Lato.
Gra planszowa czy gra komputerowa?
Gra planszowa.
Góry czy morze?
Morze.
Samochód czy motocykl?
Samochód.
Gryzonie czy ptaki?
Gryzoń.
Serial czy film?
Serial.
Facebook czy Instagram?
Facebook.
Android czy iOS?
Android.
Kolacja na mieście czy domowa kolacja?
Domowa kolacja.
Rowerek czy bieganie?
Rowerek.
Słodkie czy słone przekąski?
Słone przekąski.
Przebrnęliśmy przez szybkie strzały. Jak oceniasz rozwój swojego kanału od momentu rozpoczęcia streamowania?
Moim zdaniem e, w sumie nic się nie zmieniło od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no może minimalnie, ale tak i tak wiem, że stanę jeszcze na nogi.
Jakie są twoje oczekiwania wobec siebie jako streamera?
Poznawanie innych ludzi w sumie najbardziej mnie interesuje.
A doświadczyłeś kiedyś negatywnego komentarza lub toksycznego zachowania ze strony widzów, jak e, sobie z tym radzisz?
E, Wiele razy miałem taką sytuację i zawsze albo banowałem, albo mutowałem, ale teraz mam właśnie moderatorkę od, od tego i jestem właśnie z niej za-, zadowolony.
A twoje ulubione funkcje lub narzędzia na platformie Twitch?
Mm, Stream Elements na pewno, e, pomaga mi.
Ale Stream, ale Stream Elements nie jest e, funkcją od Twitcha.
Mm.
To ma być funkcja od Twitcha lub narzędzie od Twitcha.
Ja nie znam żadnych narzędzi od Twitcha, ty.
No funkcja na przykład, y, moim zdaniem, punkty kanału. To jest tak...
No punkty kanału są, e, właśnie fajne ogólnie, e, dla widzów, nie?
No ale dla ciebie też, nie? Jakby to też jest takie danie, na przykład e, sound alerty są na tym e, przez punkty kanału.
No.
Możesz ustawić na przykład na dziesięć punktów i wtedy widzowie mogą ci puszczać sound alerty. To też jest właśnie takie fajne.
No s- racja.
Też e, u jednego streamera widziałem, że Song Requester ma przez punkty kanału. Na jeden, przez jeden, jeden punkt kanału możesz zrobić Song Requester. E, tak i no.
Aha, okej.
Ym, zamierzasz się rozwijać swoją obecnością poza Twitchem? Na przykład na innych platformach społecznościowych?
Właśnie myślę, że będę raczej próbował, ale nie wiem kiedy.
Myślałem, że dalej będziesz mówić i, <laughs> i tak właśnie.
<chuckles> No nie wiem, nie wiem po prostu kiedy, ale pewnie na YouTubie będę próbował dalej.
A na TikToku jakieś klipy wrzucać ze streama.
Na TikToku, no nie mam klipów, więc jakbym miał klipy, to raczej bym wpuszczał na TikToku, więc no.
Znaczy też możesz y, robić tak, że po transmisji możesz wybierać sobie swoje najlepsze akcje i dawać je na TikToka, nie? I to też zbuduje ci społeczność.
No w sumie. A nie, nie, nie pomyślałem nawet o tym.
No, u mnie na TikToku były przez jakiś czas klipy z Twitcha. E, pobrałem jedną transmisję i nic z niej nie wyniosłem, bo nic nie było ciekawego na tej jednej transmisji. Na drugiej już było coś ciekawego, więc dodałem na, na TikToka. Więc to też jest takie fajne. Mm. Czekaj, o tutaj. Czy masz jakieś hobby lub zainteresowania poza streamowaniem, które wpływają na twoją twórczość?
W sumie jeśli tak myślę, to raczej nie mam tak za bardzo, bo ogólnie większość czasu to spędzałem na graniu, nie? Więc, więc w sumie nie mam.
Mhm. E, jakie masz plany na przyszłe streamy lub wydarzenia na kanale?
Y, Plany mogę ci powiedzieć, że różne inne gierki, które w ogóle nie były u mnie wypuszczane, to raczej będą po prostu będą grane, nie?
O, to ciekawie. E, masz jakieś specjalne projekty lub inicjatywy, którymi chciałbyś się podzielić z widzami?
E, Jest jeden projekt, który e, ciągnie, ciągniemy razem z innymi streamerami.
No, mały, y, mali streamerzy?
E, m- Mali streamerzy, no moim zdaniem on, on upadł, ale jest na przykład serwer dla widzów, nie?
Czy inny projekt? No,
W Minecrafcie, więc
no dlatego też ja na przykład jako twórca odszedłem z małych streamerów. E, jakby w ogóle tam się nic nie działo i tak dalej.
no tam się nic nie dzieje, dosłownie.
Dlatego, dlatego, dlatego stwierdziłem też, że no usunę ten panel na Twitchu i wyjdę z serwera, żeby po prostu nie mieć rangi, żeby nie było tak, że ja mam rangę, a e, no na Twitchu nie mam panelu.
No rozumiem.
E, ogólnie już doszliśmy do końca, to jest piętnasta minuta.
Okej.
E, na koniec, czy masz jakieś wiadomości lub słowo motywujące dla swoich społeczności lub dla osób, które śledzą twoją przygodę ze streamowaniem?
Czy ja mam jakieś słowo? Mm, Mogę powiedzieć tak. E, Jeśli po prostu e, nie macie z kim grać, to zapraszam i tyle w sumie.
No, to dziękuję ci za ten wywiad. E, No, krótki on jest. Mam nadzieję, że chociaż będzie dziesięć minut z tego klipa, znaczy z tego wywiadu. Ale w sumie dobrze dla mnie, bo będę mieć mniej do montowania.
Mhm.
Poprzedni...
No nie chciałem ci za dużo dawać, bo by było za długo, nie?
Znaczy nie jest, znaczy tak, tak ten, y, ten wywiad wejdzie po skanerze, więc ja najpierw muszę skanera zrobić, a później twój.
Zapewne. Większość Mhm.
No i jeszcze muszę napisać do innu, innych twórców.
Okej.
Mam pewne plany, żeby napisać do kilku twórców małych też, którzy już na przykład są troszkę dużymi twórcami, bo oglądałem ich, jak byli mali, a teraz już mają tak troszkę więcej widzów na streamach. No ale tak mówię sobie, że wezmę ciebie, wezmę skanera na początku, tak żeby te dwie osoby były troszkę, że małe, a nie takie, że od razu dwadzieścia widzów i nazywam to małym streamerem.
Mhm. Rozumiem.
No, także dziękuję ci za rozmowę i pa pa.
No pa.